Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Bardowscy Prześwietlają.
Chcielibyśmy Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat mikroelementów w rzepaku e, oraz o często trudnej dostępności mikroelementów dla rośliny, a także rozpuszczania poszczególnych nawozów mikroelementowych.
Zapraszamy. Powiedz mi, na jakie mikroelementy ma zapotrzebowanie rzepak?
Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na bor. Dalej w kolejności jest to mangan, molibden, miedź, żelazo, cynk.
Czy wszystkie nawozy mikroelementowe są takie same? Czym one się różnią?
Te nawozy możemy podzielić na mikroelementy w formie soli albo mikroelementy w formie chelatów.
Możesz mi to bardziej wyjaśnić, o co chodzi z solami, z chelatami?
Oczywiście. A więc tak, jeżeli chodzi o sole, to są mikroelementy w formie, które są trudno dostępne dla rośliny. One są oczywiście tańsze niż mikroelementy w formie chelatów, ale mogą pojawić się takie problemy z rozpuszczalnością, a jak pojawiają się problemy z rozpuszczalnością, no to automatycznie takie, taki nawóz jest bardzo trudno dostępny dla rośliny.
A chelaty?
A jeżeli chodzi o chelaty, to one są praktycznie w stu procentach dostępne dla rośliny, a przede wszystkim rozpuszczalne w wodzie. Bardzo dobrze się rozpuszczają, mieszają z innymi, z innymi środkami ochrony roślin, niezależnie od tego, jakie P H ma, ma ta ciecz robocza.
W którym momencie wegetacji rzepaku najlepiej jest podać mikroelementy i jakie mikroelementy należy podać?
Nawożenie mikroelementami zaczynamy już w jesieni, następnie na wiosnę. E, najlepiej te mikroelementy podać w trzech terminach, ale oczywiście w miarę możliwości może być to też dwa terminy. Pierwszy, po ruszeniu wegetacji musimy podać mangan, molibden i przede wszystkim bor. Następnie w fazie zielonego pąka, tak jak tutaj widać, podajemy bor oraz cynk. A jeżeli P H ziemi jest większe niż na przykład sześć i pół, sześć siedem, to też warto podać żelazo. Wysokie P H, które tutaj mamy na tym polu, ma to do siebie, że bardzo dobrze pobierane są makroelementy, takie jak, takie jak fosfor, potas, ale słabiej mikroelementy. Dlatego tak ważne jest nawożenie dolistne mikroelementami właśnie na glebach o wysokim P H.
A dlaczego bor jest tak często podawany?
Przede wszystkim dlatego, że jest bardzo słabo mobilny w roślinie. Trudno przemieszcza się w tkankach, a co za tym idzie, gdy roślina rośnie, on przestaje być dostępny. Dlatego warto go podawać częściej, a może nie w jednej dużej dawce, ale częściej.
A wracając do P H gleby, to jakie P H jest u nas?
U nas jest P H od sześciu i pół do siedmiu.
Możemy to sprawdzić?
Oczywiście. Zabrałem ze sobą pH metr, więc może sprawdzimy, co tutaj mamy na polu u siebie.
Pewnie.
No i tutaj widać, że to P H jest w granicach sześciu i pół, nawet ponad. A to oznacza dla naszego rzepaku, że mikroelementy są bardzo trudno pobierane przez korzenie, dlatego przy takim P H trzeba dostarczać je w formie nawozów mikroelementowych przez nawożenie dolistne. Rozmawialiśmy o niedoborach boru. Tutaj masz taki doskonały przykład takiego niedoboru. Pusta przestrzeń po przecięciu rośliny i korzenia. To jest taki pierwszy objaw. Kolejnym jest niezawiązywanie się górnych łuszczyn już w dojrzałym rzepaku. Na tym konkretnym przykładzie pokażemy, jak rozpuszczają się nawozy w formie soli, w formie chelatów, a następnie dodamy nawóz borowy, no żeby zobaczyć, co się stanie, jak on się rozpuści. Wsypujemy solę i tutaj na tej łyżeczce jest dawka porównywalna do dwóch do trzech kilo na tą ilość wody. Czyli masz solę.
Okej.
Ja rozpuszczę nawóz w formie chelatów. Musimy to wymieszać, żeby się dobrze rozpuściło, a następnie będziemy dodawać bor. Do rozpuszczonych nawozów dodamy nawóz borowy. Mam tutaj przygotowane takie dwie ampułki z nawozem borowym, proszę. To co? Może ja zacznę?
Okej.
Dodam do,
Do, do chelatów dodajesz.
do chelatów. Dodaję do chelatów, mieszam i sprawdzamy, co się dzieje. No, rozpuścił się bardzo dobrze. Nie widać w zasadzie nic.
To ja sprawdzę, jak to będzie z solami. Dlaczego?
Tak, cały ten osad, który tutaj masz, to już nie jest woda, on się nie rozpuścił, tylko wytworzyły się już tutaj cząstki stałe.
no, które już nie będą dla rośliny dostępne. Jeżeli to się znajdzie na roślinie, no to ona tego niestety już nie pobierze. Można to przedstawić w taki sposób, że roślina może coś wypić, ale nie może zjeść. Czyli może wypić rozpuszczony nawóz w takiej formie, ale w formie stałej już niczego nie zje i, no i niestety to już nie będzie dostępne.